Całe szczęście po tym, po tej burzy jednej chyba i tutaj druga przeszła. Owies cały stoi, ale jakie kłosy ma. Ja pierdziu, nie jest pierwszy raz takiego go widzę u nas. Po, po tych burzach patrzy kukurydza elegancko. Już nie widać rzędów, zasłania. Ma wilgoć podwójna. A tu pojedyncza. Podejdę. Podwójna. Tu podwójna, tu pojedyncza. Już jest wyższa, już jest wysoko, gdzieś z dwadzieścia trzydzieści centymetrów jest ni- niższa. Podwójna już jest kurna wyższa. I te co pierdola takie pierdolili głupoty, jak się mówi łapka w dół, bo to, bo ty się kurwa nie znasz, eee, pojedynczo, bo tyle ma być, tyle nie urośnie. Co się chuja znaje ta. Jeden słowem. I to jest, jak się mówi, do kolana. A nie tak jak się mówi, wy oglądacie tam gra o plon, on weźmie liście, jest do kolana. A, a wziął na wyższe, to się mówi po jaja. A ta jak liście badasz, to też same po jaja je. O, jeszcze do kieszenia. Jak to mierzają. Najlepsi znawcy biorą, najwyższa. Obacz, kurna. A ta pod skosem, o. A ta wcale już całe spodnie. Zaraz do pępka. Jak to mówią, zaraz wrzucę film i powiem do pępka. Jak oni mierzają. Na wyprostowanej. O, się śmiałem. Się śmiałem, a tu kurna serio zaraz do pępka. Chuj z tym powojem. Na pojedynczy to kurna najgorzej rośnie. A tu twarda ziemia, lepsza, patrzę zbita, ale potem pewno nadgoni. Się zobaczy. A tu co kurna? Taka wysoka była. O! Kukurydza do pępka. Tam usek jeden, to już jest cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście liści. Na tako to już się opryski to są chyba do pięciu. No kurna do pępka sama. O, tu jest lepsza ziemia. O, do pępka, naprawdę. Jak to mówię, tak mierzają. A tak ustać to prawie po tyłek. Do pół uda. Nic, miałem potem pokazać, ale jestem przy okazji, to jadę samochodem, to mówię, zobaczę po tej burzy jak to jest. Tylko jest, każdy powie chwasty. To u innych jest więcej, ale to warunki ma dobre. Jak widać, ziemia mokra, wilgoć. I to są warunki dobre dlatego. To by było na tyle, hejka.